Jeżeli oglądacie ten film, to znaczy, że i Wy lubicie dekorować swoje domy. Hej kochani, witajcie w filmie z dekoracjami jesiennymi. I dzisiaj będą dekoracje na zewnątrz. Zaczynamy od wczorajszego dnia, kiedy robiłam tutaj porządki z malowaniem włącznie i przejdziemy potem już do dekoracji, które ja właśnie za chwilę będę tutaj czynić. Zapraszam. Wszystko przygotowane. To są jedyne rzeczy, które w tym roku kupiłam, czyli świeże dynie. Piękne, tak mi się udało kupić. To są naturalne dynie, białe. Tu jest kocyk pod wycieraczkę. Tak to wygląda. I to kupiłam w Walmarcie. Kosztowało to dziesięć dolarów, więc super. I to było też w Walmarcie na wyprzedaży letniej. Takie lampki, które pójdą właśnie na ganek przed domem. Aha, no i kwiatki mam. Tam, tam już czekają kwiatki jeszcze w folii, więc tym się za chwilę zajmiemy. Na początek pokażę Wam, jak porch wygląda na chwilę obecną. Dzisiaj też mam zamiar zakonserwować te drewniane meble na zimę. Pokażę Wam fajny produkt, który Tomek mi kupił, żeby było mi łatwiej. <laughs> No, ale póki co to muszę wszystko stąd powynosić i poodkurzać. Tu już mam moją dmuchawę przygotowaną, poodkurzać, pozbyć się pajęczyn. Także zaczynamy. Chciałam przemyć jeszcze myjką ciśnieniową, ale zdaje się, że Tomek komuś pożyczył i muszę sobie poradzić miotłą i wiaderkiem. No. Teraz czas na meble. Tomek kupił mi taki spray. Akurat te meble są stosunkowo nowe, więc wystarczy je tylko popryskać. Natomiast kiedyś Hania czyściła myjką ciśnieniową i poschodził lakier jakby ze stolika, więc stolik sobie delikatnie e, zetrę papierem, takim bardzo drobnym papierem ściernym i, i wtedy spryskam to tym olejkiem. Pokażę Wam najpierw, jak to wygląda może. Tak wygląda, o czekajcie, bo jest w cieniu. Tak wyglądało drzewo pod poduszką, czyli super. A tak wygląda odkryte, więc narażone jest i na deszczu troszeczkę, ale przede wszystkim słońce, które tutaj niszczy wszystko. I zobaczcie tutaj tę stroną. Tutaj już spryskałam Ten uchwyt i wygląda to o wiele lepiej. Przede wszystkim, o, zobaczcie, to, a to. Super sprawa ten spray. Wzięłam sobie dodatkowo jeszcze pędzel w razie czego. No, tak właśnie do takich małych projektów. O, super. Ekstra. Dobra, robimy dalej.
Un, dos y un, dos, tres y. Bueno, sí. Camina. Rico, rico, rico. Y como dice mi coro que sigue ahí. Escucha mi salsa buena, abre la ventana. Escucha. Ahora estamos gozando hasta la mañana. Escucha mi salsa buena, abre la ventana. Ahora estamos gozando.
Nie chcę tej deptać, ale zobaczcie, jak się błyszczy podłoga. Chcę, żeby dobrze przeschła i tam, i tam. O! Resztę zostawiłam rzeczy. Ale w przyszłym roku i tak stwierdziłam, że będę je szlifować i po prostu mm, malować na, na nowy kolor. No a póki co ta, ten spray jest całkiem dobry. To był płyn, słuchajcie, do konserwacji podłóg y, drewnianych. Tak normalnie do domu, do użytku, ale ja go nie używałam w domu, dlatego stwierdziłam, że przecież to mogę na, na zewnątrz użyć. I zobaczcie, jaki fajny efekt. Wyciągam już teraz ozdoby i zastanawiam się teraz między tym wieńcem a tym, który wisiał, tylko dołożyć tutaj któryś z tych ozdób. Ten czy ten. Obydwa mi pasują. Tu ma ten fajną kokardę czarno-białą, która by pasowała do tego dywaniku. Tylko byśmy musieli ją tutaj przyozdobić, ten wieniec, parę kwiatów. Chociaż to mi tak nie pasuje. Ten wieniec tak ładnie wygląda bez kwiatów. Tu mam takie gotowe kompoz... O, może coś takiego tutaj. Jakoś to wrzucę w środek, żeby to było tylko na przykład na dole. Czekajcie, tak sobie to położę. O! Słuchajcie, to będzie ładnie wyglądać. Ok. Patrzcie, co znalazłam w wieńcu. To z zeszłego roku musiał być. To jest gniazdo. Pewnie os. Fuh, i to było w kokardzie tutaj.
Jest herbatka, jest kucyk, jest dwadzieścia sześć stopni. Wszystko wygląda czysto, pięknie i czeka na udekorowanie. Najprzyjemniejsza część. Ta pani się właśnie ze mną zgadzała. Nie wniosę tutaj meble. To mam jeszcze to moje oświetlenie. Tylko patrzę, że to nie jest wcale takie długie. Taki jeden sznurek. Uwielbiam, powiem Wam, uwielbiam wszelkiego rodzaju lampki, takie do siedzenia wieczorem. Będzie świeczka na stoliku i będą takie maluteńkie lampki, które y, będą dawały nie takie ostre światło jak z sufitu, tylko takie delikatne, wieczorne światło. Dobra, spróbuję to jakoś powiesić. Dobra, to już jest mniej więcej tak, jak powinno być. Teraz zrobimy wejście i zawieszę wieniec, który zrobiliśmy, i ustawię tutaj ten mój znak home, ale w troszeczkę innym wydaniu. Wejście już całkiem fajnie wygląda, tu jeszcze przyjdą lampiony, ale teraz zobaczcie, pamiętacie jak kupowałam w dolarowcu taką zwykłą drewnianą dynię? O, tu ma haczyk, ale tutaj zrobiłam taką <laughs> zawieszkę, żeby po prostu ją troszeczkę wyżej zawiesić. Nie wiem, czy mi to wytrzyma najwyżej. Yy, zrobię coś mocniejszego później, jeżeli to spadnie. Jeżeli się utrzyma, to będzie ok. Teraz tylko zastanawiam się, czy ją zostawić tak, czy ją delikatnie pomalować w takim odcieniu jak te kwiaty. I chyba delikatnie, tak minimalnie koloru, nie na całkiem pomarańczowy kolor, ale chyba taki delikatny pomarańcz, żeby jednak to była dynia. Idę to pomalować.
Okej, słuchajcie, jak nie macie takich do malowania dyni, to można użyć stare dekoracje, po prostu z drugiej strony je pomalować. Często tak, tak jest, że tu mamy jakieś takie niefajne wzory z pierwszej, z jednej strony, a drugą stronę dekoracji wszelkiego rodzaju, różnych, różnych takich napisów można zawsze fajnie wykorzystać. Dobra, zrobiliśmy to. Tadam! Dobra, a teraz przynoszę resztę dekoracji tutaj. Mamy dwadzieścia dziewięć stopni. Uff, jaka jestem rozczochrana w ferworze walki. Ale szybciutko jeszcze układam tutaj na schodach elementy i zaraz wam wszystko pokażę. Tutaj na schodach będzie tego mniej. Na razie się wspomagam sztucznymi dyniami, bo te naturalne by zgniły od razu. Więc w ogóle nie ma sensu ich kłaść. O, o tu mam z wieńca jedną. Może tak ją dam. Hmm, nie bardzo jakoś to mi tak nie wygląda. Za dużo tego. W ogóle tam to chyba przemaluję na biało. Zobaczę, czy mam jeszcze farbę taką w sprayu i ją przemaluję na biało i będzie lepiej to wyglądać. Nie będzie taka błyszcząca złota. To mi nie pasuje. Strasznie gorąco i mi kwiatki padają cały czas. Cały czas je podlewam. A tutaj ptaszek. A tutaj jest tego za dużo. Och, ta jest okropna. Okej. Ja zostawię tak. A ta jest taka sztuczna strasznie. <laughs> Ok, czyli tak wygląda wyjście. I tutaj tak wygląda ten zakątek, gdzie można sobie usiąść. A jeszcze poduszki. Pomyślałam, jedna taka, jedna taka. Ok. Myślę, że to tyle.
Tu jeszcze muszę kupić taki króciutki przedłużacz, albo zapytam Tomka, czy gdzieś jest w domu. Zabrakło mi tyle. <laughs> A co do chryzantem, bo wiele razy się pytacie, dlaczego tu są chryzantemy, ale to jest taka tradycja amerykańska, wszyscy kupują chryzantemy i chryzantemy są w każdym praktycznie domu. Teraz tylko poczekam, aż się otworzą. To są akurat te żółte. Jest piękne, ogromne. Nie wiem, taki chyba duży, duża donica kosztowała około piętnastu dolarów, a jest całą ozdobą tutaj. Zobaczę, czy ona nie powędruje na schody, ale to może jak się trochę ochłodzi. Na razie tam stoją te piękne kwiaty.
She stands by the window, stares at the morning sun. She hopes for a clear view before the day is done.
Jak Wam się podobały takie dekoracje, nie zapomnijcie o wciśnięciu łapki w górę. Jeżeli nas nie subskrybujecie, to koniecznie zasubskrybujcie. Szykuję fajny przepis z użyciem dyni na słodko. A póki co pozdrawiam i zapraszam na kolejne filmy. Do zobaczenia. Pa!
All through the night, no end in sight. Ooh, ooh.